Siema, z tej strony Jackie. Słuchajcie, 2021 rok powoli dobiega końca, a ja zwróciłem uwagę na to, że w tym roku nie zrobiłem update'u na temat tego, jakiego sprzętu do filmowania i montowania używam. Dlatego w tym filmie pokażę Wam dokładnie 21 przedmiotów, których używam na co dzień, które są mi pomocne przy tworzeniu mojego kursu filmowania i montażu, bo tak naprawdę to jest całe moje filmowanie w tym roku. Mimo wszystko, jeszcze zanim przejdziemy do sprzętu, chciałbym Wam zaznaczyć, że na koniec tego filmu czeka na Was niespodzianka, także polecam po prostu oglądać do końca. A teraz możemy sobie już zacząć z grubej rury, a więc od aparatu, którego używam na co dzień, którego używam też w tym momencie, a więc od Canona RP. Co to byłaby za lista, gdybym miał ten sam aparat co poprzednim razem? I dla mnie tak naprawdę jest to taki baby Canon R, który jest troszeczkę mniejszy, trochę mniej waży, co jest na plus, a mimo wszystko te funkcje, które mi odchodzą, które miałem w RC, nie wpływają aż tak bardzo niekorzystnie na to, w jaki sposób korzystam z aparatu. Jasne, brakuje mi trochę tego, że bateria trzymała trochę lepiej i brakuje mi C-Loga, ale nie tak bardzo, jak myślałem, że będzie mi brakowało, ze względu na to, że kupiłem sobie profil, który można wgrać zarówno do RP, jak i M50, jak i do każdego innego aparatu, który nie ma C-Loga wgranego, który nazywa się Filmkit Flat i daje mi większy zakres tonalny niż to, co miałbym w momencie, gdybym nagrywał na profilu neutralnym, tam skonfigurowanym pod siebie. Kosztuje $8, jest też wersja za $15, której nie polecam, polecam kupić tylko i wyłącznie ten profil, ze względu na to, że w tej za 15 macie dodatkowe luty, które nie są najlepszej jakości, a przynajmniej nie aż tak dobre jak moje. Jeżeli chodzi o obiektywy, których używam z moim Canonem RP, to mam dwa. Pierwszy z nich to jest Sigma 24mm 1.4, której nie lubię, szczerze powiedziawszy, aż tak bardzo, jak lubiłem ją jeszcze kiedyś. Nie ze względu na to, że ten obiektyw się zepsuł, natomiast po prostu przestało mi się podobać optyka 24 mm, głównie w takiej sytuacji, jak nagrywam tego typu gadające głowy, ze względu na to, że bardzo mnie wyszczupla, a ja już jestem wystarczająco chudy i na niektórych ujęciach wygląda to aż niezdrowo. Natomiast to jest wciąż świetny obiektyw, tak jak powiedziałem, przysłona otwiera się tutaj aż do 1.4, a więc bardzo łatwo o ładne rozmycie tła. Dwa zażalenia, które mam do tego szkła, takie największe, to jest waga, chociaż rozmiarowo jest spoko, bo wygodnie się nagrywa RP z tym obiektywem, bo wygodnie to leży w ręce. A drugie, że autofokus jest dosyć głośny i w momencie, gdy macie mikrofon kierunkowy zamocowany na aparacie, no to jest duża szansa na to, że wyłapie dźwięk ruszających się motorków autofokusa. I drugi obiektyw, którego ostatnimi czasy używam niemalże non-stop, do którego tak naprawdę być może dopiero dorosłem, to jest kanonowskie 50 mm 1.8 wersja EF. Miałem wersję RF, ale z niej zrezygnowałem z dwóch powodów. Po pierwsze, był za mały i niewygodnie też trzymało się to w ręce, dlatego mam tą wersję EF, która po adapterze no zdecydowanie lepiej pasuje w momencie, gdy się trzyma aparat w ręce. To jest jedna rzecz, a druga rzecz jest taka, że w tej wersji RF brakuje przełącznika pomiędzy autofokusem a manual focusem i żeby się przełączyć z jednego na drugie, to musiałem kilka razy przeklikać się menu i to po prostu nie działało kompletnie do tego, w jaki sposób ja korzystam z tego przełącznika, bo lubię po prostu ustawić na coś ostrość, ostrość zablokowana, przełączyć się na manual focus i nagrywać już manual focusem.
A w momencie, gdy używałem RF, to musiałem się przeklikać przez całe menu i to mnie sporo zwalniało. Do tych obiektywów używam dwóch filtrów. Pierwszy to jest Peter McKinnon Signature Edition drugiej generacji od 2 do 5 i drugi Cinebloom firmy Moment, który zmiękcza obraz i tworzy taką mgiełkę dookoła źródeł światła. I jeden i drugi mam o średnicy 82 mm i do tego, żeby je założyć na te obiektywy, które posiadam, używam step up albo step down ringów. W tym roku nie miałem okazji używać ich aż tak często, jak się spodziewałem, więc po co ci takie drogie filtry? Stwierdziłem pay nice or pay twice. Wiem, że to są takie rzeczy, które są na lata, więc po prostu stwierdziłem, że kupię raz, a porządnie i nie będę się martwił, jak już filtra będę potrzebował. Dalej statywy od najmniejszego do największego. Najmniejszy Manfrotto Pixi, który tak naprawdę zawsze się przydaje, czy to, żeby zamocować na niego aparat gdzieś nisko, blisko ziemi, czy to, żeby zamontować jakieś dodatkowe akcesoria typu lampka. Tak naprawdę mam jedną za sobą w tym momencie, o której też za chwilę powiem. Natomiast no, jest to świetne akcesorium, które zawsze w jakiejś sytuacji się przydaje, więc lepiej go mieć niż go nie mieć, no bo jest mały i nie zajmuje w ogóle miejsca. Drugi statyw, ten już nieco większy, ale wciąż nie aż tak duży, to jest statyw firmy Fotopro X-Go Mini, który jest wykonany z włókna węglowego, a więc jest bardzo lekki i jest też bardzo mały ogólnie, bo rozkłada się tylko do 46 cm, ale po złożeniu jest mega kompaktowy i no za to go uwielbiam i dlatego lubię go zawsze zebrać ze sobą do plecaka, bo tak naprawdę nie czuję, że mam statyw, a mam faktycznie taki normalny w miarę statyw. Mówię w miarę, bo ma tylko 46 cm. I trzeci, mój taki podstawowy statyw, którego używam niemalże non-stop, to jest Manfrotto Elements. Używam go nawet w tym momencie, taki normalny statyw z głowicą kulową, który rozkłada się do 1,60 m kilku i po złożeniu też zajmuje około 50 cm, a więc no też nie zajmuje dużo miejsca, a w momencie, gdy chcę faktycznie mieć wysoko aparat, no to on sprawdza się najlepiej. Już dziewiąta rzecz na naszej liście, rzecz, bez której nie wyobrażam sobie robienia filmów w tym momencie, a więc moja lampa Godox SL-60W, niezmiennie po prostu uwielbiam ją i przede wszystkim uwielbiam to, że ma mocowanie Bowens, które pozwala mi założyć mojego softboxa Aputure Light Dome Mini drugiej generacji, który jest nie największy, bo jest około 60-70 cm. Natomiast no, dzięki temu, że jest on mniejszy, to dużo łatwiej jest mi odseparować mnie od tła w momencie, gdy nagrywam w mniejszym pomieszczeniu typu to pomieszczenie. 99% nagrywam z dodatkowym plastrem miodu, który nakierowuje światło tylko i wyłącznie na mnie i to, co jest za mną, jest po prostu ciemniejsze. Uwielbiam ten zestaw, uwielbiam to zmiękczone światło, które wychodzi z tej lampy w połączeniu z tym softboxem i używam tego non-stop. Czy to w takiej sytuacji, jak robię gadającą głowę, czy jak dogrywam różnego rodzaju przebitki, no tą lampę po prostu eksploatuję tak, jak to tylko możliwe. Co prawda głównie w domu, bo nie ma jakiegoś dodatkowego zasilania przez baterię, jest tylko przez wtyczkę do kontaktu, ale no, niesamowite. Ale tak jak wspominałem wcześniej, nie jest to jedyne światło, którego używam w moich filmach. Tu z tyłu mam jeszcze taką lampkę Newell Rangha, która służy mi głównie do robienia różnego rodzaju akcentów, czy jak chcę jakieś małe przedmioty doświetlić. Lampka LED, która ma funkcję RGB, a więc możemy ustawić taki kolor, jak nam się tylko podoba i dodatkowo ma dodatkowe sceny, które pozwalają nam uzyskać ciekawe efekty.
I co w ogóle uważam za bardzo praktyczne, to to jest fakt, że jest mała, zawsze zmieści się do plecaka, a dodatkowo może służyć jako powerbank, także nie trzeba nosić powerbanka ze sobą i światełka, tylko mamy dwa w jednym. Teraz wydaje mi się najlepiej zainwestowane 9 zł w moim życiu, a więc karty do balansu bieli, które przed każdym ujęciem stawiam przed sobą. Tak wygląda mój balans bieli przed tym, jak zacząłem go sczytywać z tych kart, a tak wygląda po ustawieniu balansu według tych kart za 9 zł. Autentycznie, najlepsza inwestycja, polecam każdemu. Kwestię obrazu mamy już ogarniętą, teraz przejdźmy do dźwięku i skoro już o dźwięku mowa, przypominam, zaczekajcie do końca filmu, bo na koniec mam niespodziankę i wydaje mi się, że chcecie na nią poczekać. Mój zestaw Rode Wireless Go, którego używam już od kilku lat, używam dalej, niezmiennie, tak naprawdę jeszcze bardziej go kocham niż w momencie, kiedy go tak naprawdę kupiłem. Teraz jeszcze tym bardziej ze względu na to, że mam go w tym momencie założonego na tym badylu, który nazywa się Rode Interview GO. Tutaj mam zamocowany nadajnik, odbiornik mam w tym momencie założony na aparacie, mogę odejść na kilka metrów, jestem po prostu wolnym <laughs> człowiekiem tak naprawdę, mając ten mikrofon ze sobą. W tym momencie, gdyby mi się ten zepsuł, prawdopodobnie zdecydowałbym się na wersję Rode Wireless Go 2, ze względu na to, że są dwa nadajniki, a więc można bez problemu zrobić wywiady. To jest jedna rzecz, a druga, tam jest wbudowana pamięć i każdy z nadajników służy dodatkowo jako rejestrator i jakby Wam się gdzieś dźwięk wykrzaczył, to zawsze macie plan B. Tutaj nie mam tego typu możliwości, natomiast nie są to sytuacje aż tak stresowe, żebym musiał wymieniać od razu. Ale gdybym miał w tym momencie kupować, to prawdopodobnie od razu bym dołożył na wersję numer 2. Teraz kilka nowych nabytków. Pierwszy Insta 360 GO 2, a więc mała kamerka sportowa, która jest mega lekka. Ona waży około 31 gramów. To nawet nie jest kamerka sportowa, tylko to jest case do ładowania, a to jest kamerka sama w sobie i dzięki temu, że jest taka malutka, to bez problemu można ją zamocować na przykład na czapce i mam nadzieję używać do po prostu nagrywania za kulisami tego, jak nagrywam z perspektywy pierwszej osoby. Wydaje mi się, że to będzie ciekawe, jeszcze nie miałem okazji tego stestować w ten sposób. Natomiast miałem okazję stestować to jako kamerkę na resoraku Cybertruck, który ganiał za moją córką i też było spoko. Kolejne dwie rzeczy, bardziej gadżety, które nie są bezpośrednio z filmowaniem związane, ale których używam ostatnimi czasy bardzo często, to jest iPad mini z rysikiem Apple Pencil pierwszej generacji. Bardzo wygodne w sytuacji, kiedy jestem na dworze i nie mam możliwości pracować bezpośrednio nad kursem. Mam po prostu większy wyświetlacz, dzięki czemu mogę wygodniej pracować nad notatkami do kolejnych lekcji, a rysik jest bardzo przydatny w sytuacji, kiedy po pierwsze chcę urozmaicić w kreatywny sposób moje miniaturki, a po drugie mam nadzieję w przyszłości nauczyć się trochę animacji. Zresztą jedną już zrobiłem, możecie sami ocenić. I tak jak zaczęliśmy cały film od konkretu, a więc od aparatu, tak samo też skończymy sobie na komputerze. Nowy iMac 24 cali z 2021 roku. Ja mam tą konfigurację 8 CPU, 8 GPU z 16 GB RAMu i dyskiem 256 GB. Jeżeli ktoś zastanawiałby się, dlaczego tak mało gigabajtów. Po pierwsze, pamięć w Apple bezpośrednio kupując komputery jest droga, a w momencie, gdy kupicie sobie jakiś dysk zewnętrzny typu SanDisk 1 terabajt, który kosztował mnie 400 zł, jesteście w stanie zaoszczędzić sporo pieniędzy, a możecie na nim mieć wszystkie projekty, biblioteki, wszystkie pliki i z niego bezpośrednio montować filmy. Jeżeli chodzi o montaż, to montuję swoje filmy na Final Cut Pro.
Premiere odpada ze względu na to, że lubi się skraszować, co nie podoba mi się ogólnie. DaVinci Resolve prawdopodobnie potrzebowałbym czasu, żeby się przyzwyczaić, a tego czasu za bardzo nie mam. Tym bardziej jestem zadowolony z mojego iMac'a, ze względu na to, że gdybym miał to porównać do czegokolwiek, jak się pracuje na tym Macu, jak się pracuje na procesorach Apple, to moje idealne porównanie to jest po prostu jak do smartfona. Więc macie smartfona, wchodzicie, nie wiem, na aplikację, strony, cokolwiek i wszystko po prostu działa i na tej samej zasadzie działa to wszystko na tym iMacu. Także naprawdę świetny zakup, bardzo się cieszę, że udało mi się na niego zdecydować. I osoby, które pytają mnie czasem, czy 24 cale w tym iMacu to nie jest dla mnie za mało, chciałbym przypomnieć albo powiedzieć, że ja się przesiadłem z MacBooka, który miał tylko 13 cali i tak naprawdę na początku miałem problem z tym, że nie byłem w stanie ogarnąć całego ekranu. Także nie jest dla mnie problemem to, że ten wyświetlacz ma jedynie 24 cale. I ta lista to było dokładnie 21 rzeczy, których używam niemalże codziennie, które są mi niezbędne do tego, żeby nagrywać świetnej jakości pod względem wizualnym, jak i audio lekcji do mojego kursu filmowania i montażu. Nie mam zielonego pojęcia, jak wyglądała składnia tego zdania, bo wydawało mi się, że coś wyglądało nie tak. W każdym razie tak wyglądała ta lista. Jeżeli któryś ze sprzętów by Was interesował, to linki do wszystkiego znajdziecie w opisie tego filmu razem z odnośnikiem do tego, gdzie najtaniej możecie go kupić. A teraz przejdźmy do niespodzianki. A niespodzianką jest mikrofon, który trafi do jednej z osób, które skomentują mi w komentarzu, dlaczego powinny po prostu ten mikrofon wygrać. Jest to Godox VD Mic, mały mikrofon kierunkowy, który świetnie sprawdzi się dla osób, które mają tylko mikrofon wbudowany w swój aparat i ta jakość dźwięku może pozostawiać trochę do życzenia. No to w sytuacji, gdybyście chcieli nagrywać lepszej jakości dźwięk, vlogując, czy w tego typu sytuacjach, no to piszcie w komentarzu, dlaczego wy macie wygrać. Jest to mikrofon, który przychodzi w zestawie razem z kablem do aparatu, do smartfona, z gąbką i martwym kotem. Zwycięzcę całego konkursu poznacie w przyszłym tygodniu na grupie Lens Busters, także gorąco Was tam zapraszam. Jest to nasza społeczność filmowo-sprzętowo-montażowa. Link w opisie tego filmu i też pozdrowienia dla Spitzberga za robienie świetnej roboty. Jeżeli chcielibyście być też oznaczeni na końcu następnego filmu, to po prostu zafollowujcie mnie na @jordankoman. To by było na tyle, jeżeli ten film Wam się podobał, like, sub, dzwonek, wiecie jak to działa. Pamiętajcie o komentarzu, żeby wziąć udział w konkursie. Trzymajcie się ciepło, niech moc będzie z Wami i do zobaczenia następnym razem. Cześć!